Wznosimy się do gwiazd. Wysoko jestem, że aż strach. A gdzieś pode mną złoty piach i świata dach, tak jak w pięknych snach. Wznosimy się do gwiazd. Wysoko jestem, że aż strach. A gdzieś pode mną złoty piach i świata dach, tak jak w pięknych snach. Wznosimy się do gwiazd. Wysoko jestem, że aż strach. A gdzieś pode mną złoty piach i świata dach, tak jak w pięknych snach. Wznosimy się do gwiazd. Wysoko jestem, że aż strach. A gdzieś pode mną złoty piach i świata dach, tak jak w pięknych snach.